Witajcie! Wyobraźcie sobie sytuację, w której wasz kolega albo wy, dajmy, że wy macie dwa jabłka. On ma od was dwa razy więcej. I ile macie razem jabłek? Jest takie pytanie. Więc logiczne, że do tego musimy dodać dwa razy dwa. Ale idąc po kolei, nie wyszłoby nam tak, ponieważ wyszłoby nam cztery. Czyli jest to cztery razy dwa, to jest równe osiem. A z waszych obliczeń w głowie wyszło wam sześć. Hmm, dlaczego? Ponieważ tak, to jest błędne, słynne działanie, które nie każdy umie wykonać. Więc dzisiaj opowiem wam o kolejności wykonywania działań. Na początku zróbmy sobie małą tabelkę. W samym dole znajdujemy dodawanie i odejmowanie. Wyżej jest za to mnożenie i dzielenie. Najwyżej, czyli tu, są nawiasy. Więc zacznijmy, o co w tym chodzi. W tym słynnym działaniu dwa dodać dwa razy dwa chodzi o to, że jak wiemy, mnożenie jest wyżej w tabeli, czyli musimy je najpierw wykonać. Czyli to jest dwa dodać cztery, to się równa sześć. To jest prawidłowe działanie. Tak samo jakby było na przykład dziesięć odjąć dwa razy dwa. Robimy na początku mnożenie, czyli to jest dziesięć odjąć cztery, to się będzie nam równać sześć. A nawiasy? Jeśli chodzi o nawiasy, są one też również dość ważne. Yy, najczęściej używa się yy, nie kwadratowych, tylko tych takich okrągłych, no ale kwadratowe się też spotkają. Na przykład dziesięć. Można od niego odjąć trzy i odjąć trzy, ale zamiast tego można to również napisać w nawiasie. trzy dodać trzy. Nawias jest najważniejszy. Czyli mamy dziesięć odjąć sześć, co się równa cztery. Ale dobrze, żeby Wam to lepiej pokazać, zrobimy troszkę trudniejsze działanie. dziesięć dodać dwanaście, raz, dwa, odjąć pięć, pięć i to wszystko piszemy w nawias i dzielone na pięć. Jest to dość trudne działanie, ale łatwo je rozwiązać. Normalnie prawdopodobnie robilibyśmy wszystko po kolei, ale do tego po to jest właśnie w sumie nam kolejność wykonywania działań. Czyli na początku robimy to, co w nawiasie. dziesięć dodać dwanaście równa się dwadzieścia dwa.
No ale nie. Musimy na początku pomnożyć to przez to. Czyli w sumie to się będzie nam równać w nawiasie dziesięć dodać dwadzieścia cztery minus pięć. Idąc ponownie kolejnością działań, cały czas robimy to, co jest w nawiasie. Czyli tu nam będzie się równać <clears throat> trzydzieści cztery odjąć pięć, to może zrobimy od razu, czyli dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć dzielone przez pięć. Oczywiście teraz będziemy dzielić. Można dzielić z wykonem i tutaj już nie ma nawiasu. Przez pięć wiemy, że to jest pięć i resztę cztery. Czyli to się równa pięć i reszty cztery. I to w sumie tyle z wykonywania działań. Żegnajcie. A nie, przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Zasadniczo teraz na koniec dam Wam kilka działań, żebyście sprawdzili swoją wiedzę. Na koniec trzy, jeden plus jeden dzielone na jeden. Dobrze, na końcu zróbcie te działania, a my je rozwiążemy zaraz. Zróbcie te działania, a my je właśnie rozwiążemy zaraz. Macie chwilę na to czasu. Dobrze. Więc jeśli ktoś potrzebuje więcej czasu, niech sobie zatrzyma film. A my już robimy. Zrobię to tak bardzo słownie, bo nie mam tutaj zbytnio miejsca. trzy minus jeden plus jeden dzielone na jeden. Wiemy oczywiście, że trzy minus dwa to jeden. I oczywiście, bo to dodajemy i zajmujemy na jeden to jeden.
Kolejne, pięć plus trzy. Możemy to oczywiście wykonywać z dwóch nawiasów naraz, czyli możemy robić działania tu i tu i finalnie dodać. pięć plus trzy to osiem, odjąć pięć razy jeden to odjąć pięć, czyli osiem odjąć pięć piszemy, a tu dodajemy, <clears throat> dodajemy oczywiście cztery, czyli cztery dzielone tu będzie, czyli to będzie się tu nam równać osiem minus pięć, oczywiście w nawiasie, dodać cztery w nawiasie dzielone na dwa, dwa. Czyli później to odejmujemy, czyli dostajemy trzy, dodać dwa, to się równa pięć. I tutaj, tutaj też bardzo prosta sytuacja. Dodamy minus, więc tak, mamy, yy, przepraszam, plus i tak, mamy osiem, dodać nie siedem, i później razy dwa, czyli czternaście, osiem dodać czternaście, to będzie nam się równać, osiem dodać czternaście będzie nam się równać dwadzieścia dwa. No i tyle z kolejności wykonywania działań. Widzimy się za niedługo i żegnajcie.